W dzisiejszym odcinku.
To w Polsce też takie mamy, tylko wystarczy zimą wyjechać niskim podwoziem i napędem na dwa koła i <laughs> wtedy jest prawdziwy survival. <laughs> Hej, witam was serdecznie. Ja jestem Kaftann, a wyglądacie Expeditions, A MudRunner Game. Moi drodzy, dzięki uprzejmości wydawcy mam przyjemność pokazać wam ten wyjątkowo klimatyczny i fajny tytuł o podróżach nieco wcześniej niż jego premiera. Uznałem więc, że zobaczymy, co tytuł ze sobą niesie i jaką atmosferę przedstawia, ale przede wszystkim jak prezentuje się gameplayowo, żebyście mogli sobie podsumować, czy po pierwsze jesteście tytułem zainteresowani, a po drugie może chcecie zobaczyć go na kanale więcej. Kto wie, jest tu tego dużo, jeżeli chodzi o content, jest naprawdę sporo rzeczy do zrobienia. Koop oczywiście będzie, ale w dalszej przyszłości, natomiast samo Expeditions wygląda naprawdę ciekawie i klimatycznie. Jak ktoś lubi takie podróże czy survivale i tak dalej, to wydaje mi się, że odnajdzie się w świecie tej gry. My natomiast zobaczmy, co ciekawego ma do zaoferowania, dlatego też bez zbędnego gadania zacznijmy nową grę. Tutorial? O kurde. No dobra. Zanim rozpoczniesz pierwszą ekspedycję, omówmy podstawy kierowania, okej. Zwolnij ręczny. O kurde bele. O kurde bele. Ale będzie ciężko. Słyszałem, że fizyka tej gry to nie lada gratka, nie? Podążaj za znacznikami misji, żeby realizować misję. Okej. Ale jaja. Wjedźmy na lądowisko do helikopterów, nie? A co tam? A dalej, okej. Ale numer. Etap ukończony. O, czuję się taki <laughs> usatysfakcjonowany, bo wyjechać dalej musisz aktywować napęd na wszystkie koła. To znaczy łatwe jazdę w trudnym terenie kosztem wyższego zużycia paliwa. Okej. Okej. Naciśnij E. A, kumam. Dobra. O kurde bele, jeden kamyk i prawie zginąłem, nie? Etap ukończony. Gdy zupełnie utkniesz, włącz blokadę dyferencjału. To znacznie ułatwi wyjechanie i wiąże się z koniecznością wrzucenia niższego biegu. Okej. Dobra. Aha.
O kurde, bele, to taki system, ale jaja. Prawdziwe przetrwanie, nie? <laughs> To w Polsce też takie mamy, tylko wystarczy zimą wyjechać niskim podwoziem i napędem na dwa koła i wtedy <laughs> jest prawdziwy survival. <laughs> Okej. Czemuż tam dojechać tutaj? Czego ode mnie oczekujecie, gro? Otwórz tryb wymiany. Będziemy się wymieniać zasami. Z lewej strony jest sprzęt twojego pojazdu, z prawej obszar zasobów. Wybierz przedmiot zadania, dodaj go do sprzętu pojazdu, zamknij menu, ok. Przenieś. Ok. Już? O kurde, jestem w środku, ale jaja. Ale jak się postać fajnie telepie, nie wiem czy zauważyliście. Zobaczcie, jak reaguje człowiek w środku. Normalnie lata w tym aucie jak porąbany, nie? Ale to jest super. Widać, że nad fizyką pracowali szczególnie, nie? Dostosowanie ciśnienia w zależności od rodzaju terenu. Obniżenie ciśnienia znacznie poprawi przyczepność kosztem wyższego zużycia paliwa. Okej, otwórz menu pompowania opon, następnie obniż ciśnienie. O kurde bele. Ciśnienie opon i tak dalej, wszystko to ja pierniczę. No niezła gratka. Dla Kubusia Puchatka, nie? Problem polega na tym, że żeby to wszystko zapamiętać i metodą prób i błędów ogarniać, w jakim momencie co robić. Pewnie będzie w trakcie, jakby wiecie, rozgrywki będą wskazówki, ale kurde bele. Ekspedycje będą prowadzone na długich dystansach, warto zabrać ze sobą kanistry z paliwem. Okej. No dobra. Etap ukończony. Jeśli twój pojazd jest uszkodzony, użyj części zamiennych, aby naprawić auto. Okej. Części zamiennych. Koła. Okej. Uszkodzony element. Okej. Nie ukrywam. Niepokojące. O, uwaga.
Wejdź w interakcję z główną siedzibą. Okej. Dostarcz przedmioty, okej. Dostarcz znaleziony przedmiot, ale ze skąd? W sprzęcie nic nie mam. Nie chcecie chyba powiedzieć, że ja to tam zostawiłem, nie? Niemożliwe. Halo, przybyłem. Sprzęt, karta pamięci. Strefa zasobów, czyli ja to wziąłem od razu, a teraz to wrzuciłem z powrotem. O kurde, ale głupio. No dobra, ale już to mam. To jest najważniejsze, nie? Zaraz typem w środku zacznie telepać. Jeszcze ma smarki i obciera nos rękawem. Człowieku. Masakra. Roznosiciel zarazków. Pamiętam, jak swego czasu zachwycałem się fizyką śniegu, na przykład Rise of the Tomb Raider, gdy szło się i śnieg się rozpadał i tak dalej, bo śnieg w Mafii dwójce na dachach aut, kiedy zaczynaliśmy jechać, jak spadał, a teraz zobaczcie na to, no kurde bele. Bo szczur to znowu ja. Tym razem dostarczam kartę. Ekspedycja ukończona. Pięknie. Nagrody. Do centrali. Już się boję. Wybierz region, w którym zaczniesz przygodę. Małe Colorado, Arizona, Karpaty. Karpaty! Pięknie. No dobra. Baza główna. Pierwsza ekspedycja. Boję się. Pojazdy. Okej. Ja bym pojechał tym. Kotko Canyon. Kurde, dajesz. Sprzęt. Co to mogę wziąć? Podnośnik. Kotwicę. Dobra. To powinno wystarczyć, nie? Mamy. Okej. Okay. Jedziesz ty, zacznij ekspedycję. Powinien się martwić? A zaczynamy tym maleństwem, okej. Jedź do skrzyżowania. Zaczynasz ekspedycję bez potrzebnego wyposażenia. Okej. Zmień pojazd. O właśnie. Otwórz minimapę. To nie jest minimapa, to była zarąbiście duża mapa. Jedziesz.
O nie, oberwałem! Naprawdę? Do tego stopnia? O kurde, bele. Niebezpieczeństwo wody. Nisko. Oho. Echosondę. O, shit on a stick. To się nie uda. Damy radę? Mam nadzieję. Dajesz. Damy radę. Czemu nie mogłem pojechać trasą? Okej. Zebrałem. Dokąd teraz? Masakra. Resztę życia spędzimy na skrzyżowaniu. O, dobra. Jak do siebie. Pokonany przez gałęzie. Ja pierdykam. Odwiedź szczyt dronem. Okej. Poszukiwanie za pomocą pojazdu. Okej. Jedziesz. Okej. Użyj wyciągarki, wyciągaj swój pojazd z opałów. Okej.
O tędy, nie? Tędy pełną parą. Pięknie. Rozstaw stację radiową. Okej. Okay. Jest okej. Nie mam kanistrów swoją drogą. Trochę lipa, ale damy radę. Dajesz, Franek, kręcisz się w tym aucie, jakbyś miał robaki w tyłku. No jest to zrozumiałe w takich warunkach, nie? Otwórz tryb dostawy. How? F? O, dostawa przedmiotu, okej. Dostarcz zaopatrzenie. Stacja radiowa, dostarcz. Rozejrzyj się przy pomocy lornetki. Co ci tam nie leży? Masz takie bagnisko? Daj spokój. Jedziesz, jedziesz. Bingo. Lornetka. Rozejrzyj się dronem. Okej. Spójrz na przeznaczoną mapę, następnie go zbadaj. Tu jestem. Obszar do zbadania jest gdzie? Czego niby nie można... Wiedźmy tu najpierw. Okej.
Badaj teren. Czyli zjechać tam na dół. Kaftann, to jest głupie, co robisz. Tam od razu głupie. Banalnie. No zrzut. Cóż więcej. Zbadaj teren. Trzeba nakręcić. Pokonajmy to drzewo. O nie, krzaczek mnie pokonał. Normalnie szok. Powolutku, tu trzeba nakręcić z głową. Kaktusy pokonać. I teraz wjechać jak do siebie, nie? Niemalże. No i super. Dawaj. Odkrywasz brud, no proszę. A do tego czasu byłem pedantem nad pedantami, tak? Okej. A czemuż to dron? Okej. Lataj, aby znaleźć istotne obiekty. To nie jest istotny obiekt? Ani to?
Okej. Dawaj! Damy radę. <laughs> Okej. Zbadaj teren. Nie bardzo wiem, o co chodzi. Chyba nie o to. O co chodzi z tym tutaj oznaczaniem o tego? Aha. Aha. Jedź do następnego punktu. Jak to z powrotem tam na górkę? Pogrzało was? Ale dramat. O kurde bele. Przecież to jest koniec świata. Muszę się wracać na tę górę. Popełniam więc Hare Krishna. To odniesienie do Goonies, jakby ktoś nie załapał. Woda uszkadza pojazd. To nic takiego. Spokojna głowa. A teraz wyobraźcie sobie, że mielibyśmy stąd jakimś cudem wjechać tam prawdopodobnie i jeszcze się cofnąć na tę górkę. Czemu tak? Nie mam pojęcia. No w każdym razie muszę wam powiedzieć, moi drodzy, że ta gra jest tak cholernie hardkorowa. Podoba mi się strasznie pomysł tego, że rzeczywiście cała rozgrywka kręci się wokół tylko i wyłącznie fizyki pojazdów i tego, w jaki sposób będziemy musieli operować wszystkimi mechanizmami i narzędziami, które mamy, by wydostać się z tarapatów i sytuacji, które są podbramkowe i straszne. Nie ukrywam, jest spoko i wydaje mi się, że każdemu kierowcy, który lubi i zawsze chciał doświadczyć czegoś ten deseń, gierka podejdzie jak najbardziej. Wiem, że MudRunner sam w sobie ma mnóstwo fanów, więc wydaje mi się, że Expeditions również znajdzie swoich odbiorców. Mam więc nadzieję, że ten odcinek pokazowy wam się podobał, moi drodzy, i pierwsze minuty gry, i mam nadzieję, że znalazły wśród was swoich fanów. Dajcie mi znać, jakie są wasze wrażenia, moi drodzy, no i cóż, pamiętajcie o kciuku w górę, nie zapomnijcie o subskrypcji, dzwoneczku, wtedy żaden film was nie ominie, a ode mnie w tym odcinku i w samym Expeditions A MudRunner Game to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a. Link do niego macie na ekranie i poniżej. Moją stronkę, na której są top listy, mojego Instagrama, Facebooka i wszystkie inne fajne miejsca znajdziecie oczywiście w opisie. No i raz jeszcze pamiętajcie o kciuku w górę, bo to nic nie kosztuje, a bardzo, bardzo wspiera kanał. Dzięki za uwagę, moi drodzy, i do miłego usłyszenia.